Cześć, witam Was z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, dzisiaj audycja z cyklu Zatrzymany do Wyjaśnienia. Zajmiemy się dzisiaj projektem Safe Haven. Jak widzicie, skrót SHA oparty na VeChain. Chciałbym Wam przybliżyć ten projekt, bo coraz głośniej się o nim mówi. Projekt, który można sobie przechowywać na portfelu VeChaina. Projekt, który naprawdę robi duże postępy i było o nim głośno. Teraz troszeczkę jego kurs spadł, więc może jest właśnie okazja, żeby się tym projektem zainteresować. Dlatego chciałbym Wam przybliżyć, opowiedzieć. Tutaj mam artykuł z Altcoin Buzz, ten jest artykuł. No i sobie porozmawiaj, popatrzymy sobie, troszkę wejdziemy sobie na Twittera, troszkę wejdziemy sobie na giełdę, zobaczymy, jak to wygląda. Na początku chciałbym powiedzieć, że ja mam ten projekt na portfelu, jakąś niedużą ilość, ale przymierzam się, żeby sobie powolutku jakoś tam w dobrych cenach dokupywać te tokeny tego projektu. No i może byśmy zaczęli od samego początku, czyli od artykułu, na którym oprzemy tą audycję, tak, czyli o Safe Haven. Czyli Safe Haven tworzy cyfrowe rozwiązania dziedziczenia, o czym często się zapomina. Zbudowany w oparciu o łańcuch blokowy VeChain Thor, Safe Haven i jego 10 produktów wkracza teraz daleko poza początkowe rozwiązania dziedziczenia cyfrowego. No i tutaj mamy taką planszę, tak, możecie sobie zobaczyć te 10 projektów, które Safe Haven wprowadza, tak? Safe Haven to jeden z najbardziej pracowitych projektów w przestrzeni blockchain. Istnieje od 2017 roku i dostarczył 10 produktów, których użytkownicy faktycznie potrzebują. Produkty te obejmują zarówno rozwiązania dziedziczenia, jak i portfele sprzętowe. Zobaczcie, rzeczywiście ten projekt nie jest projektem, który pojawił się na rynku niedawno, całkiem jak całe wszystko DeFi dookoła, tylko ten projekt istnieje, zobaczcie, niedługo będzie 4 lata i cały czas pracuje, niezależnie od tego, czy jego kurs wzrasta, czy spada, tak? Bo mamy taką sytuację na rynku kryptowalut, że wiele projektów po pierwszym boomie takim, czy po pierwszym takim ostrym wejściu w świat kryptowalut na giełdy, zakupy przez inwestorów i tak dalej, opada ten cały kurz i gdzieś tam spoczywają sobie i są, ale rzeczywiście nic nie robią, żeby się rozwijać, żeby coś wprowadzać, po prostu istnieją, jakby można powiedzieć, tak? Zastanawiasz się, dlaczego nigdy wcześniej nie słyszałeś o tym projekcie opartym na VeChain? W przeciwieństwie do niektórych popularnych projektów Safe Haven skupia się na tworzeniu produktów, szczególnie te, które rozwiązują rzeczywiste problemy użytkowników. Jako zdecentralizowana platforma B2B2C buduje rozwiązania dla zarządzania zasobami cyfrowymi, rozwiązywania technologii finansowych i cyfrowe rozwiązania dziedziczenia. Więc tak jak Wam powiedziałem, projekt, który po prostu działa, który nie spoczął gdzieś na laurach, tylko rzeczywiście dalej się rozwija, więc dlatego mam go zatrzymanych do wyjaśnienia, bo myślę, że warto by było na niego zwrócić uwagę. I tu w przeglądzie omówimy, tak jak oni mówią, omówienie projektu Safe Haven, produkty, tokeny utility, cennik, no i rozwój, tak? No i teraz mamy przegląd Safe Haven oparty na VeChain. No dobrze znacie VeChain, tak? Wiecie, jaka to jest też, jaki to jest projekt, jaki przyszłościowy i tak dalej. A tu jeszcze taka mała odnoga, która właśnie pracuje w oparciu o VeChain, tak? Początkowo Safe Haven zaczynał jako platforma dziedziczenia kryptowalut na Ethereum. W czerwcu 2018 roku przeniósł się z Ethereum na VeChain. Obecnie jest to jeden z najbardziej obiecujących produktów na VeChain. Fundacja Safe Haven to platforma B2B2C. Pracują nad rozwiązaniem dla trzech szerszych kategorii. I tu mamy pierwszą, zarządzanie aktywami. Portfele, rozwiązania masternode, usługi poolingowe, rozwiązania dziedziczenia. Wyjątkową zaletą jest to, że właściciele mają pełną kontrolę nad swoimi aktywami. Dwójka, zarządzanie finansami, wspólny protokół dystrybucji do szyfrowania i dystrybucji udziałów zasobów cyfrowych między interesariuszami. No i trzecia, inżynieria produktu, księga sprzętu zapewniająca łatwość użytkowania i mobilność właściciela. W rzeczywistości zamierza otworzyć swoją platformę i rozwiązania technologiczne dla firm, deweloperów, przedsiębiorców, zaufanych przedsiębiorców, istniejących usług finansowych. W rezultacie miliony użytkowników końcowych dostosuje swoje produkty i usługi. Zobaczcie, jest tam jakiś plan, jest tam rozwój, więc tak jak powiedziałem, no, może warto mieć to gdzieś tam na celowniku i rzeczywiście się temu przyjrzeć. Dlaczego warto przejść na VeChain? Macie tu od razu jakby taką odpowiedź też troszeczkę o VeChainie, tak? Że rzeczywiście VeChain też działa ostro w temacie. Jako młoda firma Safe Haven wymagała adopcji, aby utrzymać się w przestrzeni. Dlatego przeszedł na ekosystem VeChain, aby to osiągnąć, zaczął budować rozwiązania do zarządzania aktywami dla projektów VeChain. Co więcej, to partnerstwo dało Safe Haven dostęp do szerokiej sieci biznesowej i zasobów VeChain. Poza tym otrzymuje również pomoc od podstawowego zespołu programistów VeChain.
Początkowo była to platforma do dziedziczenia kryptowalut dla aktywów cyfrowych, ale teraz platforma rozszerzyła swoją wizję. Obecnie jest to platforma rozwijająca 10 różnych produktów dla swoich użytkowników. No i tutaj za chwilę przejdziemy sobie do tych produktów Safe Haven, tak? Najbardziej godną uwagi cechą produktów Safe Haven jest to, że są to produkty niezwykle użyteczne. Czyli nie są wzięte z dupy, nie są wzięte po to, żeby po prostu ściągać pieniądze, nie są to jakieś farmy, które ktoś zakładał, żeby po prostu uciec z pieniędzmi inwestorów. Nie są to kryptoobiecanki, na przykład, że ktoś zbuduje kopalnię kryptowalut w górze i nigdy to nie powstało. No wiele, wiele najróżniejszych pomysłów, które są dzisiaj promowane w świecie kryptowalut, a które tak naprawdę są tylko i wyłącznie mrzonkami, fantazjami i marzeniami, o których ja cały czas mówię, żebyście ich nie kupowali, tylko po prostu marzenia realizowali. Tu mamy, zobaczcie, to Safe Haven i tu kto działa w oparciu o to Safe Haven, możemy sobie zobaczyć na tej planszy, tak? Mamy i Ocean, i Digibyte, i Harmony. No jest troszeczkę tego jest. Inherti. Niewątpliwie Inherti to flagowe rozwiązanie Safe Haven. Inherti to wyjątkowy produkt, który rozwiązuje problemy związane z dziedziczeniem cyfrowym. To umożliwia przesyłanie cyfrowych zasobów w taki sposób, że członkowie inicjatorem jej rodziny, firmy, podmioty mogą pobierać i udostępniać aktywy w przypadku nieszczęśliwych wypadków. Blokuje warunki dostępu i dystrybucji w umowie. Obiecuje pełne bezpieczeństwo. Platforma nie przechowuje żadnych krytycznych informacji. Dzięki temu jest bezpieczniejszym niż większość usług powierniczych. Inherti oferuje 4 plany ochrony. Krąg rodzinny sprawia, że aktywa są dziedziczone rodzinnie i bliskie. Krąg inwestycyjny umożliwia utworzenie funduszu między interesariuszami, przyjaciółmi lub partnerami biznesowymi, chociaż inicjator będzie miał pełną kontrolę nad aktywami. Plan ciągłości działania umożliwia to dziedziczenie aktywów w świecie korporacji i Safe Haven Walut. Użytkownik może przesyłać zdjęcia, dokumenty lub inne pliki, które mogą mieć wartość dziedziczenia. Słuchajcie, no bardzo istotna rzecz w dzisiejszych czasach, tak? No, to, co oferują, no to naprawdę to nie jest jakiś, nie wiem, wymysł czegoś, tylko to jest po prostu rzeczywiście dotykające życia każdego z użytkowników, każdego z nas, tak? Pod koniec 2019 roku dla społeczności została wydana wersja Inherti Beta, wkrótce ukaże się również Inhertia Business Edition.
No i tu jest TorPay, czyli platforma do płatności masowych, oferująca rozwiązanie z wieloma płatnościami. Co więcej, TorPay jest w stanie w prosty sposób zarządzać wszystkimi profesjonalnymi i złożonymi płatnościami. Jako szybka i łatwa w użyciu platforma jest bardzo bezpieczna. Wykorzystująca protokół Atomic Transaction upraszcza płatności dla stron trzecich. Oferuje trzy plany płatności służone małym, średnim i dużym organizacjom, jednak dostosowuje również plany w przypadku do różnych potrzeb. TorBlock jest zbudowany na VeChain. Jest to rozwiązanie, które pomaga użytkownikom i organizacjom w tworzeniu puli. Zasadniczo więc projekty mogą wykorzystać TorBlock do gromadzenia funduszy we wszelkiego rodzaju kryptowalutach. Ponadto użytkownicy mogą zacząć zbierać fundusze na ICO. No, widzicie, no, ogromne zastosowanie w każdej płaszczyźnie, jakbyśmy spojrzeli. I ICO, i dziedziczenie, i teraz zobaczcie te płatności. Ponadto mogą śledzić składki i dystrybucję tokenów. Co najważniejsze, użytkownicy mogą również udostępniać swoją pulę. No, to, co wszystko obowiązuje w świecie kryptowalut, to tutaj możemy po prostu zobaczyć, tak? Znaczy dzięki Safe Haven możemy tego używać, tak? Safe Haven to urządzenie FIDO2 UTF, które zapewnia silne szyfrowanie sprzętowe. Jest to wysoce niezawodne rozwiązanie opracowane we współpracy z NitroKey. Zapewnia zaawansowane bezpieczeństwo zasobów użytkownika, nawet w przypadku kradzieży urządzenia lub hasła. Rozumiecie? Jakie to jest zabezpieczenie, tak? Ponadto SafeKey jest również kompatybilny z Inherity. No, cóż dodać, no po prostu ten artykuł mówi wszystko, jakby można było rzec. I mamy Trust Alliance Network, czyli ten Trust Alliance Network ma na celu połączenie użytkowników blockchain z prawem blockchain. Będą pracować nad bezpośrednim połączeniem użytkowników z prawnikami. Jedną z kluczowych cech jest to, że specjaliści od prawa blockchain mogą reklamować swoje usługi. Ponadto członkowie społeczności będą mogli przesyłać artykuły edukacyjne związane z prawem blockchain. Następny plus, no tych plusów, tak jak powiedziałem, jest coraz więcej. Bezpieczny identyfikator Safe ID ujednolica ekosystem Safe Haven, oferując użytkownikom system jednokrotnego logowania. Użytkownicy mogą skorzystać z jednorazowej rejestracji. Te poświadczenia mogą być używane w całym ekosystemie i platformie. Obecnie jest używany przez TorBlock, Inherity i TorPay. No i Masternode Safe Haven. Masternody Safe Haven mają bardzo dobrze zdefiniowany model ekonomiczny. Ponadto masternody są integralną częścią tokenomiki. Wraz z rozwojem ekosystemu Safe Haven z niecierpliwością oczekuje na zwiększenie stabilności ekosystemu. Właściciele głównych trybów społeczności mogą odegrać kluczową rolę. Ponadto, aby zapewnić stabilność, posiadacze masternodów otrzymują nagrody, przywileje i korzyści.
Obliczenie nagród jest oparte na kwocie obstawienia i czasie trwania. No wiadomo, to jest ile, czym więcej i czym więcej, czym dłużej jesteśmy w sieci, tym więcej otrzymujemy tej nagrody. Do puli przyczyniają się użytkownicy platformy Safe Haven, integracji kluczy API. Rząd Safe Haven monitoruje basen. Ta opłata jest rozdzielana między posiadaczy masternodów co miesiąc, czyli co miesiąc dostajemy tutaj te nagrody. I tutaj mamy, zobaczcie, warstwowy masternode, ta, Connect Node, milion Safe Haven, węzeł portowy 2,5 miliona, węzeł konsensusu 10 milionów i węzeł starszego typu mamy tu chyba 300 milionów. Narzędzie tokenu Safe Haven. Jednym z głównych pytań dla każdego projektu kryptograficznego jest to, w jaki sposób jego token znajduje zastosowanie w ekosystemie. Z tej perspektywy Safe Haven znajduje duże zastosowanie w ekosystemie Safe Haven. Oto jak jest używany w każdym z produktów. No i tu mamy użyteczność Inherity, tak? Każdy użytkownik, korzystając z planu dziedziczenia cyfrowego, musi posiadać wyznaczoną liczbę tokenów Safe Haven. Żetony te służą do płacenia za usługi związane z Inherity i za gaz dla wszystkich transakcji. Te transakcje przyczyniają się do puli nagród, która jest dystrybuowana do posiadaczy głównych trybów. Użyteczność TorPay, czyli płatność, tak? Użytkownicy TorPay muszą posiadać minimalną liczbę tokenów Safe Haven w swoich portfelach. Ten minimalny poziom umożliwia im korzystanie z platformy TorPay, a także przyczynia się do puli nagród. Narzędzie TorBlock oferuje platformę dla administratorów pul do monitorowania pul. Są również zobowiązani do zablokowania minimalnej liczby tokenów Safe Haven, dopóki pula nie będzie aktywna. Przyczynia to się również do puli opłat, która płaci posiadaczom masternodów. No i tu mam użyteczność TAN. I teraz ceny Safe Haven, no to mamy wiadomo, że to się zmienia. Bezpieczny rozwój przystani, czyli przechodzimy tutaj już do fazy końcowej, tak? W związku z uruchomieniem Inherity zespół jest zajęty wprowadzeniem ostatnich poprawek w interfejsie użytkownika. Obecnie trwa link do kodu z edycji społeczności beta. W międzyczasie rozmawiają również z instytucjami finansowymi, starszymi dostawcami międzynarodowymi, inkubatorami i innymi stronami w sprawie adopcji. Następnie rozwiązanie DeFi dla usług escrow Configurity jest również na mapie drogowej. Widzicie, także, czyli escrow dla DeFi. Obecnie zespół prowadzi wiele badań rynkowych dotyczących wykonywalności projektów. W dłuższej perspektywie Safe Haven zamierza zapewnić zgodność wszystkich swoich rozwiązań z ERC20. Wkrótce zaczną dążyć do tego celu. Zasadniczo uważają, że przyniesie to korzyść zarówno społeczności, jak i firmie. Zacznie się od integracji TorBlock V3 ERC20. Na początku 2020 roku firma Safe Haven przekazała Inherti lokalnej w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Począwszy od 24 lipca Safe Haven przeprowadzi również losową loterię, która potrwa 7 dni i tak dalej, i tak dalej. Więc pokazałem Wam to i teraz mamy ostateczne danie. Safe Haven zajmuje się bardzo realnym i palącym problemem eksplodującej przestrzeni kryptograficznej. Wydaje się, że dzięki rodzajom produktów, które opracowuje zespół, będą one w stanie szybko prowadzić je do głównego nurtu. Ogólnie rzecz biorąc, wygląda to na obiecujący projekt i z niecierpliwością czekamy na to, jak udane okaże się wdrożenie Inherti. No i tutaj mamy jakieś tam na koniec. Czyli podsumowując to od Safe Haven, co ja bym chciał Wam powiedzieć, no mega, mega rozwój, mega, mega przyszłość z tego, co możemy zauważyć. Żeby Wam więcej pokazać, chciałbym wejść teraz na Twittera, znaleźć Wam Safe Haven, pokazać Wam, że oni Safe Haven, zobaczcie sobie aktywność. Ja mam obserwuję, oczywiście mamy 13,5 tysiąca obserwujących. I tu mamy ostatnio, zobaczcie, tutaj mamy 25 września, ale tu chciałbym Wam pokazać, zobaczcie, Safe Haven i tutaj mamy, zobaczcie, obie tutaj Thunder Quest i Safe Haven. Zespoły zbudowały silne relacje z Binance X i zdecydowały, że najlepszym sposobem jest kontynuacja rozwoju platformy i narzędzia tokenów Binance Smart Chain. Więc zobaczcie, gdzieś to jest powiązane również i z Binance. Tutaj chciałbym Wam pokazać jeszcze jeden, bo ja tu dostaję te, tu mamy 18 godzin temu, zobaczmy, co piszą. Z dumą ogłaszamy przejęcie domeny FundRequest.io, platforma FundRequest to zdecentralizowany rynek współpracy typu open source, który będzie działać na platformie Binance Smart Chain. Zobaczcie. Czyli tutaj jest, można sobie poczytać, no naprawdę oni cały czas, o, tu mamy no i teraz chciałbym Wam powiedzieć, że Safe Haven możemy kupić na giełdzie KuCoin. Zobaczmy, tu mamy, że podał dalej. I tu mamy sprawdź najpopularniejsze wygrane i przegrane, no to oni tu akurat promują KuCoin, bo na tej giełdzie można sobie zakupić Safe Haven. Zobaczmy, co mamy jeszcze tutaj, żebyśmy zerknęli. Był bardzo dynamiczną firmą fintech z wieloma partnerstwami i projektami. No tu można więcej przeczytać. Słuchajcie, to jest ogromny naprawdę tutaj kompendium wiedzy. Można sobie tutaj wejść, poczytać, wszystko zobaczyć.
Zobaczcie, tutaj mamy najlepsze kontrakty, VeChain, Official, Mainnet, nasi przyjaciele pod adresem przyjmują prowadzenie i zobaczcie, tutaj mamy taką o Format Chain i tu mamy Safe Haven 149. Można sobie wejść, pokazałem Wam wszystko, jak to wygląda na tym Safe Haven, gdzie można kupić, no giełda KuCoin. Myślę, że to taka najbardziej znana giełda. Ja tam kupowałem swoje po prostu Safe Haven. No i teraz byśmy przeszli, kończąc ten zatrzymany do wyjaśnienia, wejdziemy sobie na Coins, zobaczymy sobie, piszemy sobie SHA, zobaczymy, które miejsce zajmuje, tak? Zobaczmy, przy okazji mamy giełdę, mamy na czerwono wszystko. Wpisujemy sobie SHA, jest Safe Haven, zobaczmy sobie, na którym to jest miejscu. No na razie daleko, jak z tego co widzę, 379 pozycja. Zobaczcie, jak to wygląda. Weźmy sobie tutaj jeden rok, jak wyglądała cena, zobaczcie, jaki był skok ceny. No tu mamy filmik, tak, czym się zajmuje Safe Haven, stopy zwrotu, moglibyśmy sobie zerknąć, zobaczcie, w jeden rok mieliśmy stopę zwrotu 676%. Tu w tydzień mamy 35%, no ale to powiedziałem, na to też trzeba, wiecie, wszystko i wyłącznie poobserwować, zobaczyć. Tu mamy, zobaczcie, linki źródłowe, możecie sobie zejść, zerknąć, mamy ich główną stronę, tak? Sprawdzimy, czy to działa, sobie wejdźmy na Safe Haven, proszę bardzo, wchodzimy, otwieram, zaraz zobaczymy ich główną stronę. Zobaczcie, tu jest wszystko, co możemy sobie Safe Haven, patrzcie, zobaczcie, to jest wszystko, co możemy sobie zadziałać. Możecie sobie wejść, poczytać, przejrzeć, zobaczcie, tu mamy i Torpain, tu mamy te 10, tu mamy bezpieczna przystań, zobaczcie, nasza wizja, to co Wam pokazywałem w tym artykule, no ale tutaj jest wszystko na ich stronie to opisane, protokoły bezpieczne Safe Haven, tak, zobaczcie, żeby nie było, co robimy, zobaczcie, zarządzanie aktywami, technologia finansowa, inżynieria produktu, budujemy rozwiązania zasobami cyfrowymi, tak, technologia finansowa. Jest naprawdę sporo, inżynieria produktów dalej, tak. No i tu mamy zespół Safe Haven, zobaczcie, czyli wszystko możemy sobie, wybrani partnerzy, zobaczcie, możemy tutaj zobaczyć, jest VeChain, Harmony, tak, mam Invest Cyprus. No mamy tego wszystkiego, jest sporo. Trzeba rzeczywiście zrobić ten research. Jeżeli ktoś by chciał dokładniej, bardziej się zainteresować tym projektem właśnie Safe Haven, to pokazałem Wam, gdzie to wszystko możemy znaleźć, gdzie o wszystkim możemy przeczytać.
Na ich głównej stronie wszystko możemy zrobić z płaszczyzny, tak jak pokazałem Wam, tu jest kod źródłowy. Bardzo przydatna aplikacja Coins do ściągnięcia ze sklepu Google Play, tak? Zobaczcie, tu mamy wszystkie linki do tego, gdzie byśmy mogli sobie wejść, zobaczyć. Mamy i GitHuba, i społeczność, mamy i Reddit, i YouTube, i tutaj mamy nawet i zespół i tak dalej, tak? Także dzisiaj polecam Wam do zainteresowania się projektem Safe Haven opartym na VeChain. Ja ten projekt mam na swoim portfelu, co prawda niedużą ilość na razie, ale warto się zainteresować. To Wam pokazałem właśnie, jak wygląda cenowo to. Dzisiaj to jest naprawdę jakieś, zobaczcie, dolara śmieszne, bo to nawet nie wiem, jak to określić, 0,0029 dolara. Ale tak jak powiedziałem, ma potencjał, jest w oparciu o VeChain. Zobaczcie, tam są plany na ERC20. To wszystko, jeżeli zadziała, jeżeli nastąpi dalszy rozwój i będą wprowadzać te wszystkie produkty, to ja uważam, że będzie jakiś wzrost i to na pewno będzie projekt, który będzie się powoli piął do góry. Tylko tak jak powiedziałem, to i tu było napisane w artykule, to nie jest projekt głośno-medialny, ale dobrze pracujący zespół i rozwijający swoją platformę i swoje produkty. Mamy i Reddita, zobaczcie, ale to już nie, tu mamy Reddita, ale to szczegóły. No co mogę Wam powiedzieć? No to właśnie dzisiaj zatrzymałem do wyjaśnienia Safe Haven. Jeżeli macie jakieś do mnie pytanie, chcielibyście, żebym o czymś opowiedział lub coś pokazał tutaj na właśnie zatrzymany do wyjaśnienia, to bardzo proszę w komentarzach. Dziękuję serdecznie za oglądanie, za subskrypcję i tyle na dzisiaj. Z tej strony Rekin Biznesu. Cześć, trzymajcie się.